O. Moja miła, coś ty mi zrobiła, coś mi uczyniła, ja tak kocham cię. Dobra, w chuj jest.
Ty cukiereczku, wykąpiesz się w mleczku. Chcesz pięknych wspomnień? Zabieram cię do mnie.
Moja miła, coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła, twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła, twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Wstaję rano, w głowie mam siano, myślę
Już o tobie, nie wiem co zrobię, kiedy spać się kładę, ledwo daję radę, piję lemoniadę, z refrenem już jadę. Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, Ta nuta jest totalnym sztosem, naprawdę. I chuj z tego, że 100 osób wyszło. Wy się nie znacie na dobrej muzyce, że to jest najlepsza nuta, jaka wyszła w historii wszystkich YouTube'owych nut. Tutaj od tych YouTuberów. Ona jest tak potężnie dobra. No nie wiem, przyrównajcie to do jakiegokolwiek bezbeka. Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła w tej miłości. <coughs> Lepsza od szpaka, no ale kurwa, od szpaka to nawet pierdy w Tojtoju są lepsze. Nie wiem, serio, jest ktoś tutaj, kto nie dla beki słucha szpaka i uważa, że ten człowiek jest rapowo dobry?
Majki przesyła 10 zł. Pozdrówka Nitruś, wesołych świąt i szczęśliwego nowego 2021.
Pozdrówka, panie Majki. O kurcze, to rzeczywiście jest x takich osób.
Zboczona Maja przesyła 5 zł. Szybko wbijajcie na kanał Zboczona Maja zobaczyć.